Z tej strony Max. To jest kolejna część Toca Boca. Więc jesteśmy w tym sklepie, tak?
No.
Więc musimy kupić te najpotrzebniejsze rzeczy. Więc kupujemy winogrono. Dwa winogrona, tak? No i jedną pomarańczę, tak? Chodź.
Dobra.
Teraz musimy teraz chleb.
No.
Dwa chleby. O, już się nie mieści. Chodź, musimy coś zrobić.
Tak.
Chodź, musisz, będzie...
No idę.
Czekaj, muszę... A zabrałem cię.
Nie, nie, nie zabieraj mi! Nie, nie! Jak ty możesz to zrobić? Jeden.
O, dobra. Pakujemy, tak? Tak? Dwa pizze. Oj, to chyba ty będziesz musiała podtrzymać, tak? Podtrzymaj. Bo musimy mieć. Dobra, chodź. Teraz kiełbasą, tak? Żeby mogliśmy na kiełbasę zjeść. To wiesz? Bo nie chcę tak. Z serem, dobra. I dobra, idziemy, tak? Kasujemy. Proszę. Poproszę! Poproszę mi dać 50 zł, proszę. Dziękuję! Dobra, teraz musimy iść do domu, no i będzie niedługo koniec, widzowie, wiecie? Czekamy, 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 czekamy. Dobra. Czekamy. Ale żeby tylko się automatycznie nie zatrzymał ten film. Oj. Musimy iść na... Dobra, czekajcie, no tam już te łóżko. Dobra. Dobra, no i teraz przyjdą, ale czekajcie. Dobra. Jesteśmy. Czekaj, poczekajcie jeszcze. Jesteśmy już, tak?
No.
Dobra. Spamy. Dobra, jeszcze widzowie nie ma. Dobra. O, zjedliśmy pizzę, tak?
Tak. Obiecano.
No już jest opieczona. Co? Masz? I zjedzmy. Dobra, więc z tej strony się żegna Maksiu, więc pa! Pa!